Karolina Lukaszczyk, firma Centerplast. Dzisiaj jesteśmy w Gołuchowie. Przygotowaliśmy kilka produktów, którymi chcielibyśmy się z Państwem podzielić. Mamy tutaj produkty zarówno do uprawy w tunelach oraz do upraw gruntowych. Jeśli chodzi o zagadnienia, którymi chcielibyśmy tutaj się jakby zająć, jest to ochrona przeciw chwastom, czyli ograniczenie herbicydów oraz pokazanie ochrony przeciwmrozowej. Wiadomo, niedługo już mamy tutaj zimę, więc myślę, że to będzie bardzo przydatny temat. Jeśli chodzi o ochronę przeciwchwastową, czyli do upraw polowych, polecamy tutaj naszą folię Mulvit, dostępną w wariancie dwa lata oraz rok. Dostępny jest wariant dwóch, dwóch kolorów, czyli czarno-biała, która daje nam odbicie promieni słonecznych, oraz kolor czarny. Dostępne są folie również z otworami. System dwurzędowy naprzemienny oraz system jednorzędowy z otworami co dwadzieścia pięć centymetrów. Polecany tutaj do upraw przede wszystkim ogórków. Następnym materiałem jest agrowłóknina P pięćdziesiąt. Jest to materiał, który przepuszcza wodę, pozwala odparować wodzie, czyli tutaj mam już rozwiązany też problem suszy. Przy folii musimy pamiętać, że trzeba tutaj stosować nawodnienie, systemy kroplujące. Przy agrowłókninie już tutaj ten problem tak bardzo nie występuje. Kolejnym materiałem, który nadaje się zarówno do uprawy w szklarni bądź tunelach oraz uprawach gruntowych, jest tkanina. Dostępna w gramaturze dziewięćdziesiąt oraz sto gram, w szerokości od pięćdziesięciu centymetrów do cztery przecinek dwadzieścia metrów. Natomiast jeśli chodzi o uprawę już taką gruntową i ochronę przeciwmrozową, oczywiście polecamy naszą agrowłókninę Lutrasil. Zapewnia tutaj bardzo dobrą ochronę. Przede wszystkim chroni przed mrozem, chroni przed ptactwem, chroni przed wiatrem, przepuszcza dużo więcej promieni słonecznych w porównaniu do zwykłej agrowłókniny, nie niszczy roślin, czyli faluje pod wpływem tutaj wiatru. Dodatkowo, jeśli są jakieś uszkodzenia, czyli na przykład, nie wiem, przyjdzie sarna, będzie jakaś dziura, to wokół tego uszkodzenia tworzy się taka wata, czyli agrowłóknina dalej się nam nie drze. To zapewni nam lepszą ochronę tutaj, jeśli chodzi o mróz.
Jeśli chodzi znowu o nasz asortyment tutaj do tuneli, polecamy nasze folie Gardenvit. Folie dostępne są w wariancie od dwóch sezonów do dwunastu sezonów. Są dostępne różne grubości, są dostępne folie z dodatkami, czyli dodatkowa ochrona, jeśli mamy problem na przykład z poparzeniami tutaj roślin, bądź jeżeli występują choroby, nie wiem, tutaj w uprawie pomidora bądź ogórka, wtedy polecamy nasze folie z dodatkami. Są to folie Gardenvit, dostępne w wariancie U V pięć oraz U V dziesięć. Jeśli chodzi o szerokości folii, od sześciu metrów do szesnastu metrów szerokości, nawój od trzydziestu trzech do dowolnego wymiaru. Przycinamy pod dany wymiar. Jeśli chodzi o tunele, polecamy również nasze ekrany do podwieszania, siatki cieniujące, folie Hortivit do ściółkowania, są tu czarno-białe folie, sznurki, wszystko, co mogą sobie Państwo zażyczyć.